Zapraszam Was teraz na gwiezdne rysowanki. To doświadczenie najlepiej zrobić wieczorem, gdy jest ciemno i potrzebne nam będzie pudełko z pokryweczką. Na pokrywkę nasypiemy sól albo pozbierany ryż. Pozbieraliście, posprzątaliście pięknie świat i ziemię, więc ryż możemy wysypać na pokryweczkę. I uwaga, potrzebne nam będą światełka. Mogą być takie, jak są na choince. Zamykamy w pudełku i uwaga, zrobi nam się ciemno. Włączymy muzyczkę. Mhm. I zamkniemy światełka w pudełku. A teraz możemy robić gwiazdki. Możemy zrobić księżyc i gwiazdkę. Możemy zrobić ziemię, czyli kółeczko. Możecie rysować co chcecie. Możemy zrobić nawet uśmiechniętą buźkę. To była sól. A teraz zamkniemy pudełko pokrywką z ryżem. Zobaczymy, jak wyjdzie nam, jak wyjdą nam kosmiczne rysowanki w ryżu. I mamy gwiazdkę. Możemy zrobić kwiatuszek.
Możemy też zrobić buźkę i nosek. Zapraszam do zabawy. Dobranoc.